12 październik, niedziela 2025. Za oknem sztormowy dzionek, Bałtyk się rozhulał na dobre. Chodźcie, kochani, pójdziemy na plażę. Zobaczymy, co tam się wyprawia. Słyszący w oddali szum morza, daje popalić, ale nic dziwnego, mamy na Bałtyku sztorm. No to szybki raport pogodowy z wejścia oznaczonego numerem 33. Wiatr północno-zachodni skręcający do północnego 7 do 8 w skali Beauforta. Temperatura powietrza 15 stopni. Widzialność dobra. I tak jak mówiłem, na Bałtyku sztorm. Sami zobaczcie. Miejsce dobrze wszystkim znane. Idziemy zobaczyć temperaturę wody. Będziemy mierzyć na tak zwane kopytko. Czapkę chcę zwiać z głowy. Zobaczcie w oddali, jak już Bałtyk zabiera plażę. Oczywiście są to uroki sztormów północnych. Tych kierunków wiatru mieszkańcy najbardziej się boją i obawiają, ponieważ najwięcej szkody mogą wyrządzić naszej miejscowości. Sami zobaczcie. Woda w miarę ciepła, ale może to nie jest obiektywne z mojej strony, ponieważ mi zawsze jest ciepło. Zobaczcie, jak woda zabiera centymetr za centymetrem naszą plażę. Podejdźmy bliżej. Obraz dobrze znany wszystkim. Fale północne wdzierające się w ląd. Zobaczcie, z jaką siłą i z jakim mozolnym uporem zabierają nam plażę. Metr po metrze. Przed nami jeszcze zima. Także, kochani, najgorsze jeszcze przed nami. Przed nami wiele takich sztormów. Miejmy nadzieję, że nie wyrządzą nam, mieszkańcom, dużo szkód.
Także moje wejście 33 wciąż się broni przed falami Bałtyku. Ale pamiętać musimy, że sztormy dopiero przed nami. Ostatni widok na nasz Bałtyk, kochany, sami zobaczcie. Co mogę powiedzieć wam? Trzymajcie się, spokojnego weekendu, spokojnej niedzieli. Obyśmy się szybko spotkali w sezonie letnim na wejściu 33 w słoneczku, gotowi do opalania. Jeszcze raz trzymajcie za nas, mieszkańców, kciuki. I kochani, do zobaczenia. Widzimy się w Kuźnicy. Niech jod będzie z wami.